Siemano Kajot, witam was ponownie w mojej kuchni zajebanej. Długo mnie nie było, bo byłem na diecie, ale teraz wracamy na masę. Trzeba jeść, ale to trzeba powolutku, powolutku zaczynać konsumować. Nie tak od razu, bo cię rozpierdoli, człowieku. Jak wiecie, prowadzę zdrowy tryb życia. Papierosy palę, ale tylko bez filtra, bo filtr jak się zapali, to ci rozpierdoli płuca. Dlatego będziemy zaczynać konsumpcję od bardzo delikatnego konsumowania. <laughs> Kurwa, ale jestem jebnięty. O Jezus. Mamy tutaj prozdrowotne soczki warzywne. Różne okresy one leżały w różnych atmosferycznych warunkach. Ja nie wiem dokładnie, co się z nimi działo, ale za wesoło to nie ma. Prawdopodobnie. Ech. Jeden soczek to jest soczek Fortuna warzywny. <laughs> Wielowarzywny. Leżał sobie ileś tam czasu. Nie wiem, nie pamiętam, ale leżało to już trochę swojego czasu. Tu mamy drugi soczek Fortuna. Ten leżał jeszcze dłużej pewnie. Skurwysyn. A to już leżało najdłużej prawdopodobnie. Bio so good bio. Też warzywne. Keep fit, kurwa. Co będziemy robić? Będziemy pić, kurwa. Będziemy pić te soki i tak dalej. Zaczniemy sobie od Fortuny, żeby nam się koło toczyło. Konsumpcja i tak dalej. Wielki test. Po roku w lodówkach. Data ważności 2011. Także jeszcze mamy czasu od wyjebania. Jak to smakuje, jak to pachnie. Pachnie to... Kurwa, muszę tą maskę zajebaną zdjąć. Najwyżej jakąś mordę zakryję, bo ja nie chcę mordy pokazywać. Bo mi film zdejmą za pornograficzne treści, bo mamy ryj jak kutas.
Troszkę tak podwala czymś jakby. Ogólnie nie ma tragedii, ale czuć, że to już nie powinno być doprowadzone do obrotu, nie? Ewidentnie ja bym tym już nie handlował.
Jest kwasota. Jest kwasota jak chuj. Octowa kwasota. Zrozlejemy to, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie? Nie no, sok konstrukcyjnie się nie zmienił, nie? Ale jest kwasota jak chuj. Także to odpada już z konsumpcji. Miało być keep fit, a jest chuj, będzie dalej głodówka, nie?
Dobra, kochani. Teraz drugi sok. Nie wiem, czy dłużej leżał, czy krócej. Mi się te soki pojebały, nie? Dobra, ocenimy sobie. Może ten mnie zaspokoi. Nie będę już taki wybredny.
Ten jebie jeszcze gorzej. Jeszcze gorzej jebie. Tamten zapachem już coś tam wątpliwości miałem co do jakości, ale tu już wątpliwości nie mam żadnych. Tu się oprócz kwasoty pojawiają inne nuty, jakieś takie mroczne bardziej bym powiedział. Ale trzeba się napić tego soku. Tu już jest kurwa pleśń, nie. Widać to czy nie? Widać pleśń, jest kurwa pleśń. No ale trochę muszę wziąć do ryja, nie? Puh. Podobny klimat, ale mocniejszy, tak. Jebie kurwa takim gazowanym, sodą oczyszczoną jakby, no. Nie wiem. Jak to wygląda? Struktura. Bardzo podobna struktura gastronomiczna. Może ciemniejsza barwa, ale ogólnie taki gorszy brat bliźniak tamtego soku, więc no. Nie tylko kartony mają do siebie podobne. Ale teraz gwiazda wieczoru, czy tam dnia, no bo jest w sumie 11 godzina. No, Biosok. Ten sok już tu leży chuj wie ile, też jest troszkę zbyt długo. Data ważności prawie przekroczona. Sierpień 2020. I mamy prawie że lipiec. No prawie że kurwa, już jest kurwa czerwiec w połowie, nie? Ale chuj. Jak to wygląda? Również pleśń występuje. Widzicie pleśń? No nie jest to zbyt dobre do konsumowania. Ale keep fit, kurwa, keep fit. Zapach. Inny, inny. Bardziej mroczny. Nie ma kwasu, czuć kurwa mroczny klimat. Mroczny klimat, takiej mrocznej piwnicy. Tak jakby ktoś cię zaprosił na kolację, do piwnicy cię przyprowadził, byś poczuł w takiej piwnicy taki niezbyt sympatyczny zapach przetrzymywanych zwłok kobiecych. Nie jest to odpowiednie miejsce dla ciebie, tyle ci mogę powiedzieć. Jak to smakuje, no naprawdę, no kurwa, żebym ja się no nie przekręcił po tych sokach, <laughs> kurwa.
Zdecydowanie najgorszy zawodnik dzisiaj, najgorszy. Czy tam najlepszy, zależy jak to człowiek oceni. Sprawdźmy jeszcze strukturę tego kurwia. Nawet przybliżymy. O, widzicie, tutaj już jest jakaś tam gruczoła, nie? Jakby to tam określić. No widzicie, już są takie grudy, nie? Kurwa, ale wyżygało, nie? <laughs> Co za świr, nie? Jaki jest ze mnie czubek. Co tutaj się dzieje? Co to w ogóle jest w tym momencie, nie? Co to jest? No jakby ktoś rozpuścił dosłownie, jakby ktoś rozpuścił ser pleśniowy, taki typu lazur i została sama ta pleśń, nie? Także idę zaraz wypłukać spirytusem usta, bo nie chcę się przekręcić. Może chcę się przekręcić, ale nie w takich męczarniach, jak to mi te soki zafundują. Także cóż, dieta musi trwać dalej, bo ja raczej tych soków nie skonsumuję, aż tak pierdolnięty nie jestem. Trzymajcie się tam, kochani, w tych swoich piwnicach. Pozdro z Gierzowa. Elo, kurwa.